Bo skoro jedno z najbogatszych państw na świecie, czyli Norwegia, przekazuje pomoc na Ukrainę w postaci tysiąca dronów, no to chyba to jest ważna informacja. Tutaj czytamy, że Norwegia przekaże Ukrainie kolejnych już tysiąc zwiadowczych dronów Black Hornet. Niektórzy z Państwa pewnie wiecie, o co chodzi, ale niektórzy nie wiecie. To ja Państwu przybliżę zabawkę, to urządzenie. Tutaj mamy właśnie opis w Wikipedii. Proszę Państwa, sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów. Profesjonalny oczywiście system Black Hornet, sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów. Tu widzimy żołnierza, który trzyma w paluszkach tego drona. Oficjalna strona Wikipedii. Sami zobaczcie Państwo, jakie to jest maleństwo. To musi być naprawdę potężna technologia. Ja tutaj mam taką dziewięciowoltową baterię kwadratową. To mniej więcej, mniej więcej by była taka wielkość, prawda? Tak, to by była taka wielkość. To tej wielkości dron, no plus ogon, tak, i wirnik. To, proszę Państwa, musi być high-tech. I to musi kosztować sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów. Ja przypomnę, że polski rząd zamówił za czternaście i pół miliona Black Hornetów, więc my za to oczywiście zapłaciliśmy. A tu mamy tego Horneta w powietrzu, nieco inny niż na tym rysunku. No widocznie różne wersje, dron ewoluuje i mamy taką sytuację, że nawet Wielka Norwegia przekazuje hojny dar. Proszę Państwa, chciałem Państwu coś pokazać, bo Rosjanie znaleźli takiego drona i mamy właśnie nagranie gdzieś tam z frontu. Żołnierz trzyma w ręku i mówi, no takie cudo znaleźliśmy, gdzieś tutaj spadło koło nas.
Вот такую штучку наши парни подняли.
Takuju sztuczku nasze, nasze parnie padniali.
Это использует штурмовая группа противника.
To są, proszę Państwa, systemy po sto dziewięćdziesiąt tysięcy dolarów.
Сперва поставить его.
I jak widzicie Państwo, troszkę różni się wielkością od tego, co widzieliśmy na oficjalnej stronie Wikipedii. Tak, to jest, to jest tej wielkości przedmiot, a tutaj widocznie Rosjanin miał małą rękę i tak to wygląda. Proszę Państwa, chciałem teraz przy tej okazji przedstawić Państwu postać koszykarza amerykańskiego Shaquille'a O'Neala. On już oczywiście nie gra, miał dość duże dłonie, dwadzieścia sześć i pół centymetra długości i trzydzieści i pół centymetra szerokości. Ja rozumiem, że szerokość w tę stronę, myślę, że to były dwa razy większe dłonie od moich. Jeżeli firma, która produkuje ten dron, helikopter, e, użyła do reklamy Shaqa O'Neala, no to rzeczywiście on może być taki mały. W praktyce jest to dokładnie to. To jest, proszę Państwa, Black Hornet. Super, hiper tajna broń amerykańska, natowska, norweska. Ciężko stwierdzić, kto to produkuje. Można doczytać, to pewnie żadna tajemnica, ale to wcale tak nie wygląda, jak Państwo tu widzicie. No chyba że Shaq O'Neal trzyma tego drona w ręku. To jest dokładnie, proszę Państwa, to, co, co tam walczy. Już Państwu pokazuję.
Наш
<clears throat> Tu jak widzimy, tu jest bateria. Ma cztery diody kontrolne. To są takie rogi na tej baterii, które stanowią stabilizator. Tu jest jakaś tam, jakiś czujnik, kamerka po środku i z boku też Państwu pokażę.
парни подняли.
On się troszkę różni, bo wiecie, proszę Państwa, trzeba dowartościować produkt. Ten nasz tu trzymany przeze mnie dron ma ten statecznik, ten ogon, no taki pręcik cienki, a ten ma tutaj taką zabudowę. Tu, proszę Państwa, widzimy, że są śrubki, widać, że tu są klapy rewizyjne, że tam, proszę Państwa, tam wirnik na przykład chodzi, że go trzeba konserwować i tak dalej. Nie, proszę Państwa, tu jest taki mały silniczek elektryczny, a tu jest po prostu kabel i to wystarczy w zupełności taka cienka tyczka. Zresztą jak Państwo będziecie szukali Black Horneta za sto dziewięćdziesiąt tysięcy dolarów, to dokładnie ten model też znajdziecie. A ja zapomniałem powiedzieć najważniejszego. siedemdziesiąt pięć dolarów. To dzięki uprzejmości jednego z nas jestem w tej chwili w, w posiadaniu chwilowym takiego drona. To jest dokładnie ten dron, który no, kosztuje, proszę Państwa, siedemdziesiąt pięć dolarów, ale można też go sprzedać jako zamówienie rządowe za sto dziewięćdziesiąt pięć. Oczywiście e, odpowiednio opakowany, w joystick do sterowania jest odporny na uderzenia i tak dalej. To, proszę Państwa, usprawiedliwia kwotę pieniędzy. I to chciałbym nam dać za przykład tego, jak się wyciąga od frajerów, od rządów pieniądze na zbrojeniów, na zbrojenia, na zbrojeniówkę. Ile płacimy jak frajerzy za to, co w naszym imieniu tępi politycy zamawiają, a my nie mamy wyjścia, bo się nie znamy. Ale dziś już wiemy, dziś już nam nikt nie wciśnie, że Black Hornet to jest, proszę Państwa, coś niesamowitego. Jedyne, co różni ten Black Hornet za siedemdziesiąt dolarów od tego za sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów, to zasięg. Ten jest znerfiony do stu metrów zasięgu. Kolega rozpracowuje, dlaczego ma sto metrów zasięgu. Być może, że po prostu tu jest taka antenka z tyłka mu wystaje. Być może, że długością anteny idzie to wyregulować. Ci z Państwa, którzy jesteście tam krótkofalarzami, to wiecie, o czym mówię.
A tamten ma kilometr zasięgu. Tym się różni, oprócz ceny jeszcze. Proszę Państwa, sterowanie tym jest, jest masakrą. Coś tam wiem o dronach. To jest, to jest jakaś porażka w ogóle w porównaniu z normalnym quadcopterem z systemami stabilizacją, które też nie są takie drogie. Spokojnie dwa, dziesięć tysięcy w tym przedziale mamy wszystkie systemy możliwe w quadcopterach. Ale to jest, mówię, maszynka do wyciągania pieniędzy i powinniśmy być na to odporni.